Zbudowałem workflow, które zarabia dla mnie pięć tysięcy dolarów miesięcznie. Ma pięćdziesiąt siedem albo czterdzieści siedem albo siedemdziesiąt kroków, jest ogromne i chcę Ci je dać. Ale musisz najpierw udostępnić, polubić, zacząć mnie obserwować, skomentować yy, post, nie wiem, napisz bullshit po prostu i musisz wynieść śmieci. Ale nie swoje, twoje sąsiadki albo sąsiada. Twoje się nie liczą. Brzmi znajomo? Dla mnie tak. Dlatego, że bardzo dużo osób teraz ma jakiś taki hype na automatyzację, na agentów, asystentów, przez to wszystko, co się dzieje z A I-em. Tak, to jest ważne i to się przydaje, ale musisz wiedzieć, co robisz. W sensie nie musisz, chcesz. Uwierz mi, chcesz wiedzieć, co robisz. Ja nazywam się Roman Rozenberger i od dwa tysiące jedenastego roku zajmuję się search marketingiem, to znaczy S E O, AdWordsem kiedyś, dzisiaj Adsami, Analyticsem i od trzech lat wdrażam już też automatyzację, a od dwóch lat stosuję w nich elementy A I, w sensie korzystam z modeli językowych albo modeli graficznych, żeby tworzyć tę automatyzację. I chciałbym zaprosić Cię na spotkaniu, podczas którego powiem Ci i pokażę, jak szacować, czy to jest ten moment na automatyzację, jak sobie planować w ogóle te automatyzacje, te procesy. Powiem Ci, pokażę Ci, dlaczego te proste automatyzacje są lepsze od tych skomplikowanych i od tych dużych, wielkich, które tak naprawdę są bombą zegarową, taką tykającą, taką miną, która po prostu Ci wybuchnie o dwudziestej trzeciej w piątek, no i weekendu nie ma. Także bez hype'u, bez sprzedawania, na chłodno. I teraz co, gdzie i kiedy? Gdzie? To jest Hard Rock Cafe. Co to jest za event? Co to jest za wydarzenie? To jest Crash Mondays Wrocław, czy tam Wrocław Crash Mondays i to jest, zapisujesz sobie teraz, siedemnastego listopada, powtarzam, siedemnastego listopada dwa tysiące dwudziestego piątego roku i to jest o osiemnastej. I teraz jak dostać wejściówkę, jak zdobyć wejściówkę na to wydarzenie? W linku, właśnie w linku, w linku jest link, w sensie, który przekieruje cię, a ten link jest w komentarzu. Także do zobaczenia, spotkajmy się, pogadajmy o automatyzacjach w marketingu i nie tylko. Do zobaczenia, cześć.